Witam na lekcji szóstej kursu Podstawy programowania w C#. Tym razem zajmiemy się czymś całkowicie odwrotnym do zmiennych, a mianowicie stałymi. Co to są stałe? Deklaracje stałych odbywają się dokładnie w taki sam sposób jak zmiennych, ale stałych nie można zmienić w trakcie działania programu. Może zademonstruję, wszystko się wyjaśni. Definiujemy inta jako stałą, czyli przypisujemy const, a informujemy, że to jest stała. Ten int nigdy się nie zmieni. Żeby udowodnić, że tak się stanie, no to spróbujmy coś z tym zrobić. Proszę, błąd. Nie można zmienić wartości consta. Możecie się spytać, po co w ogóle komuś consty w takim razie? Wbrew pozorom jest to bardzo ważny element tworzenia programów. Może wyjadę tu trochę w przyszłość, ale podam przykład tagów w Unity. W Unity każdy element możemy otagować, powiedzieć, to są drzewa, to jest teren, to jest player. I te tagi są stałe. Wiemy, że on się nazywa player, wiemy, że on się nazywa drzewa i potrzebujemy tych stałych w naszym kodzie. Dlatego piszemy const string tag równa się player, const tam i tak dalej, i tak dalej. Po prostu ustawiamy consty, bo to są stałe, one się nie zmieniają. I w tym momencie mamy pewność, że jak się odwołujemy lub porównujemy dwie zmienne, tudzież zmienną i stałą, bo oczywiście można tak zrobić, osiągamy odpowiedni wynik, prawdę lub fałsz. Dlatego consty są ważne. Są to wartości niezmienne w programie. I myślę, że to krótkie wyjaśnienie powinno naświetlić, do czego właściwie consty służą. Sami możecie sobie wymyśleć, gdzie użylibyście constów. Niemniej jednak wydaje mi się, że niejednokrotnie będziecie potrzebowali użycia constów, chociażby po to, gdzie chcecie zdefiniować jakąś rzecz, której nie chcecie, żeby została zmieniona nawet przypadkiem. Niejednokrotnie bardzo fajnie się to sprawdza, jak jest praca grupowa, gdzie ustala się pewne odgórne zasady, że to będzie zielone, to będzie czerwone, to będzie żółte.
Przypisuje się to w consta i wtedy wiadomo, że cały program tam ma zielone, żółte, czerwone i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Możliwości są nieskończone constów, tak samo jak i zmiennych. Myślę, że to by było na tyle. Dziękuję bardzo i zapraszam do kolejnej lekcji.